Znowu zabawkę, żebym kupił. Tylko że mój brat się dobrał i otworzył. No to od najmniejszego może do najmniejszego, ale parę, trzy zabrał do szkoły, więc to pokażę na drugiej części. Dobra, bierzemy tak. Nagrałem z nim TikToka przed chwilą. No, Spidermana. Może was gdzieś oprze, żeby jakkolwiek widzieli. Jakby tu was oprzeć. O, dobra, bierzemy poduchę. Dobra, idealnie. Spidermana. Takiego Spidermana ma ten do psikacza. Jakby chciał strzelić, o. Czyli robi na przykład pciu, pciu, pciu. Głową rusza 360. I wpadajcie też na shortsy, bo też są dobre. Dobra. I taką pięść tu ma, jakby chciał o zrobić takie coś. I tak wali. No wiecie, o co mi chodzi. Nogi się ruszają. Nie, na boki się nie ruszają. Dobra, bierzemy drugiego. To jest Spider. O, ja wam pokażę jego moce. Moce. Jeszcze brakuje jednej. No, o. Tu jest ta. Dobra. Rock'n'rolla. O. Gdzie jest to? To wam pokażę. Nie wiem, gdzieś tu rzuciłem. A, tam jest. Rock'n'rollowy Spider-Man ma grzywkę bardzo kującą, bolącą. Do trzymania. O. Zginają się. W sumie każdego. O. Widać, widać. Zgina się. Jak powinno. Jakby chciał przybić. Nogi tak samo, tu się na boki nie rozsuwają. Głowa też 360. O. Głowa 360. Tak. Ubranie i wam pokażę. O, jest gitara w zestawie. I wkładacie do rączki i gracie na gitarze Spidermana.
Muszę ją, o. I taką ma gitarę tu trzyma. Rock and roll, yeah, rock and roll, yeah. O, i może takie coś pokazać. Rock and roll. Tego, o. Bo ja oglądałem, o. Bo to jest zestaw z tego filmu. Tutaj maski akurat się nie ściąga. Ręce obydwoje się ruszają. Nogi, o, się tu już tak rozsuwają. Czy na boki? Na boki nie. Ale są dwie takie moce. O. Dobra, i gwóźdź programu może pokażemy. Albo kto nie widział, to zobaczy. Dinozaury. Pierwszy mój filmik o tym jest, jak kupiłem. Ale mój brat też się dobrał. Ja. Nie, to ja otworzyłem albo mój brat. I gwóźdź programu. O, nie pokazałem wam. Fajny trzymak w Luksie kupiłem. Taki kotek, bo ja mam kota. I identycznie wygląda jak ten. Na trzymak na lizaka. Pokażę wam kota. Chodź, Lulusio. Chodź, Lulek. Luluś. Chodź. Chodź, chodź. O. Grubasek. Koteczek. Mały koteczek. Grubasek i koteczek. Widzicie? Taki fajny. O. A teraz. Słodziusi. Mały koteczek. No i co? Gwóźdź programu. O, już go widzieliście trochę. Venom. Tu się już nogi rozsuwają na bok. O. Na bok się rozsuwają obydwie.
Kto mi wypił kawę?
Mama nagrywa.
Wypiłeś mi kawę.
Nie.
Tak.
Rusza się ten. Tu noga. Rękami. Tymi. Tu. O. Wykręcamy. Bardzo ciężko idzie, ale się da. Druga tak samo. I tutaj ma na takie haki. Nie wiem, czy to zobaczycie. Tu ma taką dziurę. Na takie tu. To wiecie co? Te takie haki, nie haki. Język rusza się. Twarz rusza się. Nie może się chyba popatrzeć w górę, ani w dół. Chyba że tak.
I raz zrobiłem taką akcję. Wam pokażę. Że wziął Spidermana. I tak też można się pobawić.
Zrobię ci tą herbatę z miodem i cytryną.
I można, że niby chce mu ten, jak tamtemu Deadpoolowi, rozerwać go w pół. Albo odgryźć mu łeb. Go, go, go. Pikachu! Najsłodrzej, najbardziej słodki Pikachu! Może za niego najwięcej wyświetleń. Jak zostawicie pod tym filmikiem chociaż 100 łapek, bo jestem na razie początkuję. I 100 łapek, następną rzecz przetestuję. Jak będzie pod tym 100 łapek i napiszcie hashtag Venom, jeśli dotarliście do tego momentu. Napiszcie, co o tym sądzicie. Przypnę serduszko oczywiście. Komentarze każde czytam. Więc Polska górą. No to co? Kończymy już. To jest, zostawcie 100 łapek w górę, napiszcie hashtag Venom. Narazka.